Ej, ty tam! Nie idzie na lepsze. Patrzcie! Następny klient nam się trafił.
Nie zamierzam nic od was kupować.
Tak ci się tylko zdaje. Jeśli chcesz, żebyśmy cię przepuścili, musisz zapłacić.
A jeśli wam nie zapłacę?
To zginiesz.
Widzicie ten medalion?
O, szefie, szefie!
Cicho, Sobek. Ja widzę, panie. Teraz widzę. Mnie...
Poznajecie, jaki to cech?
Tak, panie. Proszę nie miejcie nam za złe, żeśmy w pierwszej chwili nie zmiarkowali.
Szefie, szefie!
Może się zdarzyć, że niedługo będę tędy znów przejeżdżał, kto wie. A wtedy nie chcę was tu widzieć. Czy to jasne?
Tak, jaśniutkie jak słońce, panie. Szczęśliwej drogi!
Szefie, szefie!
Czego tam, Sobek?
Szefie, to Wiedźmin!
Sobek!
Co?
Zamknij się.